Czy Słonik Zagłady został dokończony? Moim zdaniem tak, został dokończony w najwspanialsze sposoby. Przyszło ponad 20 przeróżnych prac. Wszystkie są absolutnie fenomenalne, więc zapraszam, by zobaczyć je wszystkie. Pewnie jesteście ciekawi, kto wygrał ten malutki konkurs, który zrobiłem, ale na który wpłynęły moim zdaniem prace, które są gigantyczne pod względem koncepcji, wykonania, formy. No, jestem strasznie wzruszony i strasznie wam dziękuję za to, że odpowiedzieliście z taką siłą. Myślę, że nagrody będę wysyłać wam już po świętach, ale teraz się odezwę do wszystkich, żeby znać adresy i tam do jakichś paczkomatów będę je przesyłać. No i tak, co zajęło pierwsze miejsce? To chyba się na końcu mówi, nie? A więc najpierw powinienem powiedzieć, kto zajął miejsce trzecie. Jeszcze zobaczę tutaj o moją ściągę. Dobra, mam ją.
A więc trzecie miejsce otrzyma ta praca Marcina Krukiewicza. Bardzo, bardzo elegancki słonik z pixelartowym vibe'em, a więc jak wiecie, mam słabość do pixelartu. Fajne kolory, taki bardzo, bardzo przyjemny, taki trochę kreskówkowy, kojarzący mi się z polską starą animacją. Bardzo, bardzo fajny słonik zagłady. Myślę, że z chęcią rozdeptałby pomysłowego Dobromira i różne inne postaci Bolka i Lolka, i którzy ginęliby pod wielkimi, ciężkimi stopami chaosu. Miejsce drugie. Miejsce drugie Michał Tokarz. Ten wspaniały słonik, który ma w sobie coś takiego rysunku z zeszytu z podstawówki. Jest w nim coś takiego surowego, ale jednocześnie jest bardzo żywy i bardzo ekspresyjny. Piękne, piękne kolory. Jest to słonik, który zdecydowanie mógłby mnie spożyć, jakbym trafił do Starego Świata. I na koniec miejsce pierwsze. Miejsce pierwsze, które mnie zniszczyło. Jak zobaczyłem tego słonika zagłady, pomyślałem, o kurde, to jest słonik zagłady. To on pukał do bram Helbergen. Teoretycznie, nie wiem, nie będę spoilować, ten słonik to jest słonik tak przepięknie namalowany. On mógłby być spokojnie po prostu na oficjalnej okładce dodatku. To jest kosmos. Przepiękna rzecz zrobiona przez Khaz Tharda. Gratuluję też wszystkim pozostałym twórcom, bo spotkaliśmy się w czteroosobowym jury, każdy z nas dawał swoje propozycje, było jeszcze wiele prac, które mogły wejść na to podium. Oczywiście, no dla mnie tak, gdybym miał większy kanał, to wszyscy byście dostali nagrodę. Na razie jestem jeszcze za malutki, kiedyś będę większy, będę sypał tymi nagrodami na lewo i prawo. Chociaż no mam nadzieję, że te nagrody wam się spodobają, bo no są w jakiś sposób może tak troszeczkę osobiste, bo jedną figurkę pomalowałem, wybrałem tą sakiewkę, żeby pasowała do kampanii, no i kostki, które no musiały świecić w ciemności, no bo spaczeń, wiadomo. A więc mam nadzieję, że wszystkie te rzeczy będą wam służyć i jeszcze raz bardzo wam dziękuję za wszystkie zajebiste, świetne prace. No i życzę wam wesołych świąt i do zobaczenia. Mam nadzieję, że spotkamy się jeszcze nie raz w moim lochu. Cześć.